Anna Górska i witam Państwa w Kartuzach. E, dlatego w Kartuzach, bo jestem kandydatką tutaj między innymi z powiatu kartuskiego do Senatu Rzeczypospolitej Polskiej w ramach Paktu Senackiego, czyli porozumienia Partii Demokratycznej Opozycji. I będę starała się, zrobię wszystko, żeby w najbliższych wyborach uzyskać mandat do Senatu z okręgu numer sześćdziesiąt trzy. Jedną z kluczowych kwestii, którą będę chciała podnosić w mojej kampanii, będzie kwestia ochrony kaszubskich jezior i lasów przed degradacją, przed nadmiernym wpływem deweloperów, dużych inwestycji, które mogą wpłynąć na degradację naszych zasobów naturalnych, na to, że kaszubskie jeziora znikną, nie tylko przez ocieplanie się klimatu i suszę, ale znikną za gęstą, zwartą zabudową hotelową, która może już niebawem pojawić się u luster jezior, naszych jezior. Otóż przez ponad dwa lata wspólnie z mieszkańcami gminy Sulęczyno toczyliśmy walkę o ochronienie jeziora Małż przed żwirownią. E, niestety walkę, która się nie udała i za chwilę wytłumaczę Państwu dlaczego. E, Rada Gminy Sulęczyno przyjęła u-, nowy plan, miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego dopuszczający na terenach po skoszonym przez trąbę powietrzną lesie budowę, uruchomienie żwirowni, ponieważ znalazł się inwestor, właściciel chciał ten teren wy-, wydzierżawić. Mieszkańcy okoliczni, również ci, którzy mieszkali tam, ale również przedsiębiorcy, którzy prowadzili turystykę, agroturystykę w okolicach jeziora Małż, natychmiast podjęli interwencję. Interweniowali w gminie, interweniowali u różnych polityków, byli też u mnie i ja wspólnie z posłem Adrianem Zandbergiem, który jest dzisiaj ze mną, pomagaliśmy mieszkańcom przez prawie dwa lata w tym, aby ta żwirownia nie została uruchomiona. Interweniowaliśmy w R D O S u, który w Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, który stwierdził, że rzeczywiście trzeba wydać inną opinię środowiskową w tej sprawie, bo coś się nie zgadza. Pierwszy sukces. Była rozprawa administracyjna w Urzędzie Marszałkowskim prowadzona przez pana Geodetę dotycząca właśnie tej żwirowni. Udało nam się złożyć wniosek o to, aby wstrzymano rozprawę administracyjną do czasu rozpatrzenia skargi mieszkańców na miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego przez Naczelny Sąd Administracyjny, który w drugiej instancji rozpatrywał tę sprawę. Dodam tylko, że w pierwszej instancji W S A przychyliło się do pozwu mieszkańców i uchyliło miejscowy plan dopuszczający powstanie tej żwirowni. Sprawa jednak, gmina się odwołała, sprawa trafiła do N S A. Marszałek województwa zgodził się, wstrzymał postępowanie administracyjne w sprawie wydania zezwolenia na eksploatację złoża żwirowni do czasu rozpatrzenia sprawy przez Naczelny Sąd Administracyjny. I co się stało, szanowni państwo? Byliśmy pewni, że zyskaliśmy czas, że wyrok N S A będzie dla mieszkańców korzystny, że ostatecznie uchyli ten plan.
Przyszło jedno pismo z Ministerstwa Środowiska nakazujące marszałkowi województwa, uchylające jego decyzję o wstrzymaniu rozprawy administracyjnej i nakazujące marszałkowi województwa wydanie pozwolenia na eksploatację złoża. Cała ścieżka postępowania dwuletnia, wszystkie koszty, które mieszkańcy ponieśli na prawników, na toczące się procesy, na zabezpieczenie swoich inwestycji przed możliwą degradacją jeziora, wszystko poszło w niebyt przez jedno pismo od pisowskiego wiceministra środowiska. I ta sprawa między innymi sprawiła, że ochrona jezior na Kaszubach będzie jednym z moich tematów, którymi chcę, którymi chcę się zająć w tej kampanii. Dzieją się kolejne sprawy. Właśnie wróciliśmy z Borkowa, tutaj nieopodal, gdzie spotkaliśmy się z liczną grupą mieszkańców, którzy już wiedzą, że nad Jeziorem Głębokim, w miejscu, w którym mieszkają, wydawane są warunki zabudowy dla nowych inwestycji, w tym między innymi dla dużego, być może nawet tysiąc sześćset metrów kwadratowych powierzchni obiektu pensjonatu, być może hotelu, który ma się wybudować na skarpie przy samym zejściu przy plaży do jeziora. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ na wniosek Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, tej znowu Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, zostały zmienione strefy ochrony krajobrazu w całym rezerwacie kartuskim. Właściwie, za chwilę to szerzej opowie pan Piotr, właściwie rezerwat kartuski przestał istnieć. Pojawiły się nowe obiekty chronione, ale w całej bardzo dużej strefie ochrony krajobrazu, obejmującej cztery jeziora w okolicach właśnie Jeziora Głębokiego, zniesiono strefę ochrony krajobrazu. Co to sprawia? To sprawia, że została otwarta droga do wycinek lasów, do wydawania pozwoleń, do zmian planów zagospodarowania przestrzennego, do wydawania warunków zabudowy, między innymi na duże inwestycje deweloperskie. To będziemy chcieli powstrzymać, to musimy powstrzymać. Kaszuby zasługują na to, aby ich zasoby naturalne były szczególnie chronione. I oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że turystyka to też jest ważna część gospodarki Kaszub, że z tego też żyją ludzie. Ale musimy zawsze, myśląc o turystyce i o miejscach pracy w turystyce, myśleć również o tym, że ten turysta musi mieć po co tutaj przyjeżdżać. Czy on będzie chciał przyjeżdżać nad jeziora, których nie będzie widać zza korony hoteli wysoko stojących? Nie. Dlatego musimy zadbać o to, aby również inwestycje turystyczne odpowiadały zasobom i walorom naturalnym nasz, naszych lasów i jezior, aby nie były to wielkie hotele, ale być może zespoły małych domków, tak jak mamy to miejsce w wielu miejscach nad wieloma jeziorami na Kaszubach. Jeżeli mówimy o dużej zabudowie hotelowej, czy o inwestycjach deweloperskich, gdzie wręcz słyszymy w niektórych miejscach, że mają się po prostu budować bloki z mieszkaniami na sprzedaż, To mówimy temu nie, bo to zagraża naszym kaszubskim walorom naturalnym.
Mieszkańcem Borkowa i chciałem chwilę opowiedzieć o tym, co obecnie się dzieje. Jeszcze w zeszłym roku, żeby wyciąć trzy drzewa na działce przy jeziorze, nie było o tym mowy, nie było wydawanych takich zezwoleń, zasłaniano, zasłaniano się ochroną środowiska. Natomiast już w tym roku wycięto nam przy jeziorze pół hektara lasu, który był zasadzony czterdzieści lat temu przez okolicznych mieszkańców. Obecnie jest to działka prywatna, więc nie mamy na to żadnego wpływu. Ale dzieje się tak właśnie dlatego, że został zniesiony obszar chronionego krajobrazu na terenie Kartuz, który kiedyś rozchodzi, rozciągał się od Grzybna przez Smołdzino do Borkowa i dalej leciał wzdłuż doliny rzeki Raduni. Obecnie za pomocą dwóch uchwał te obszary chronionego krajobrazu zostały zniesione. Został powołany w zamian za to obszar krajobrazu chronionego Wzgórz Ramlejskich, który jest bardzo, bardzo malutki w porównaniu do tego, co zostało zmienione. Zmiana ochrony środowiska w, w tym, w tym obszarze powoduje to, że otwarto drzwi dla deweloperów, którzy już teraz przy naszym jeziorze zainwestowali w tereny, które były do wykupienia. Obecnie procedowany jest miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. W momencie, kiedy ten plan zostanie uchwalony, ci inwestorzy wystąpią najprawdopodobniej z wnioskiem o wydanie nowych warunków zabudowy. Więc stare ustalenia planu nie będą miały już żadnego znaczenia. To otworzy im drogę do tego, żeby w pierwszej linii jeziora, w pierwszej linii licząc od, od lustra wody, będą mogli stawiać tak naprawdę i budynki mieszkalne, i hotele, i pensjonaty, i co tam im tylko przyjdzie do głowy. Zasłania nam się tutaj, zasłaniają się tym, że niby chcą budować domki letniskowe, ale wiemy, że ktoś, kto inwestuje grube miliony złotych w dany teren i w zabudowę, na pewno chce zwrotu, będąc deweloperem, chce zwrotu tych inwestycji, więc spodziewamy się tego, że ten napór urbanizacyjny na tym terenie będzie znaczny w najbliższym czasie. Chcielibyśmy tego uniknąć, dlatego będziemy wnioskowali do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska o przywrócenie krajobrazu chronionego w, na tym terenie, przynajmniej w okolicy naszych czterech jezior. Mam nadzieję, że, że ta batalia jakoś się uda i przy pomocy pani Ani i pana Adriana coś uda nam się zwojować.
No niestety jest tak, że te interwencje w ochronie środowiska, w ochronie krajobrazu, w ochronie przyrody rozbijają się bardzo często o to, że mamy dzisiaj w Warszawie władzę, której nie zależy na środowisku naturalnym. Mamy ludzi, którzy odpowiadają za tę zupełnie newralgiczną dla przyszłości Polski dziedzinę, e, którzy przedkładają interesy biznesu, interesy deweloperów nad ochronę dziedzictwa, bo to właśnie jest dziedzictwo, tak? Dziedzictwo przyrodnicze, dziedzictwo naturalne, ale także element, ważny element lokalnej tożsamości, którego nie wolno zniszczyć tylko dlatego, że ktoś chce na tym zbić kilka czy kilkanaście milionów złotych więcej. E, proszę Państwa, e, będziemy w tej sprawie, o której, e, o której e, mówiła przed chwilą Anna Górska, e, interweniować oczywiście i starać się nacisnąć na, na władzę, także na władzę w Warszawie, żeby e, no, nie dochodziło tutaj do nierozsądnych pomysłów, które grożą zniszczeniem pięknego krajobrazu. Tam spędziliśmy dzisiaj czas jakiś, mogę Państwu z ręką na sercu powiedzieć, że jest tam naprawdę przepięknie. E, ale mówiąc szerzej, potrzebujemy zmiany władzy w Polsce tej jesieni, dlatego że potrzebujemy w Polsce rządu, który rozumie wagę przyrody i środowiska naturalnego dla przyszłości naszego kraju. Jest nierozsądne gospodarowanie zasobami przyrodniczymi, przez rabunkowe gospodarowanie tymi zasobami Polska wysycha. Ci, którzy zajmują się rolnictwem, wiedzą świetnie, że susza to już przestał być wyjątek, to stała się reguła, z którą borykają się ci, którzy żyją z produkcji rolnej. Ci, którzy mieszkają poza wielkimi miastami, bliżej przyrody, z przerażeniem patrzą na to, jak każde kolejne lato no, w takich miejscach jak na przykład nad Jeziorem Głębokim oznacza cofanie się i cofanie się i cofanie się linii wody i widać po prostu, że Polska wysycha. My musimy o te obszary i o zasoby wodne w Polsce zadbać naprawdę poważnie w najbliższych latach, przyłożyć się do tego, czyli zrobić coś dokładnie odwrotnego niż robi dzisiaj rząd Prawa i Sprawiedliwości, bo inaczej za pięć, za dziesięć lat będziemy świadkami, no tak naprawdę utraty przez znaczną część terytorium Polski jej obecnego charakteru ze względu na wysychanie. Instytucje powołane do tego, takie jak regionalne dyrekcje ochrony środowiska, muszą zacząć działać na serio, a nie pod dyktando tych, którzy mają interesy do zrobienia. E, I chcę się zobowiązać bardzo jednoznacznie, że te sprawy, sprawy ochrony środowiska, sprawy ochrony zasobów wodnych będą dla nas w przyszłym Sejmie i mam nadzieję w przyszłym rządzie jedną z tych spraw priorytetowych.